Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Tekst Adama Szabelaka. Populistyczna rewolucja i koniec Unii Europejskiej. Współczesna demokracja liberalna, podlegając hegemonii neoliberalizmu, kwestionuje fundamentalne wartości demokratyczne na rzecz liberalnych idei. Ochrona praw mniejszości coraz częściej staje się po prostu narzędziem do ochrony interesów skorumpowanych elit. Populizm dąży do ponownej demokratyzacji społeczeństwa poprzez zakwestionowanie liberalnych dogmatów. Nie jest on ani lewicowy, ani prawicowy, lecz demokratyczny i antyliberalny. Populizm przejawia się zarówno na płaszczyźnie społeczno-kulturowej, jak i ekonomicznej. Będąc odpowiedzią na ograniczanie suwerenności państw narodowych, masową imigrację oraz nierównomierny podział dóbr, polityka klimatyczna Unii Europejskiej idealnie wpasowuje się w narrację o zwykłych szarych ludziach i oderwanych od rzeczywistości elitach. Populistyczna rewolucja dopiero nadchodzi. Poza lewicą i prawicą, przeciwko liberalizmowi. Fundamentalny spór liberałów i demokratów, trwający co najmniej od czasów rewolucji demokratycznych z końca XVIII wieku, stracił swoją gwałtowność dopiero w drugiej połowie XIX wieku wraz z powstaniem doktryny demoliberalnej. Zapoczątkowany wtedy mariaż demokracji i liberalizmu zawiera jednak w sobie sprzeczność, która unaoczniać zaczyna się z całą mocą w czasach nam współczesnych. Wartościami tradycyjnie demokratycznymi są równość i władza ludu, wartościami liberalnymi zaś indywidualna wolność i prawa człowieka. Do pewnego stopnia są to oczywiście wartości możliwe do pogodzenia, co w przeszłości dawało wcale niezłe efekty. Dziś jednak, jak celnie zauważa Chantal Moff, na Zachodzie do czynienia mamy z hegemonią neoliberalną, podporządkowującą wartości demokratyczne ideom liberalizmu, narzucającą specyficzną interpretację praw człowieka i wolności. Liberalizm odwołujący się do uniwersalistycznego pojęcia ludzkości staje w oczywistej sprzeczności z demokracją, która posługuje się koncepcją demosu, czyli ludu, z definicji wymagającą nakreślenia granicy między nimi a nami. Bez określenia zasad inkluzji i ekskluzji ze wspólnoty politycznej niemożliwe jest funkcjonowanie demokracji. Karl Schmidt z kolei podkreśla, że demokracja zakłada homogeniczność ludu, co jest podstawą jedności politycznej państwa. W liberalizm wpisana jest zaś zasada pluralizmu, która tę jedność podważa. System parlamentarny w demokracji liberalnej wypacza zasadniczą treść demokracji, definiowaną przez Rousseau jako tożsamość rządzących z rządzonymi. Parlament w demokracji liberalnej stał się teatrem, nie będąc forum poważnej debaty publicznej, ale raczej miejscem, gdzie na podstawie zakulisowych negocjacji ścierają się ze sobą partykularne interesy. Różnym grupom wpływu, posiadających wystarczającą wolę i kapitał, dość łatwo jest wpływać na poszczególnych przedstawicieli elity politycznej, którzy wikłają się w sieci zależności, w ramach których obywatele stanowią najmniej istotny element. Parlament w obecnej formie jest więc narzędziem antydemokratycznym, utrudniającym ludowi wyrażanie woli powszechnej. Oczywiście, na skomplikowany system demokracji liberalnej składa się także szereg innych instytucji, które również na równe sposoby krępują wolę powszechną, systemem sądowniczym, który dzięki swojej dogmatycznej niezależności już nieraz w dziejach współczesnego zachodu wprowadzał zmiany iście rewolucyjne na czele. Cały system demokracji liberalnej nie służy więc wprowadzeniu w życie woli ludu, ale skutecznemu utrzymaniu jej w ryzach w celu ochrony wartości liberalnych, które stanowią ideologiczne uzasadnienie uczestniczenia we władzy przez różne mniejszościowe grupy. We współczesnej demokracji liberalnej obywatele nie są reprezentowani przez swoich przedstawicieli. Jest to raczej system, w którym jednostki i grupy zainteresowane zdobyciem władzy konkurują o przyzwolenie na realizację własnych celów, zasadniczo wyłączając w ten sposób z aktywnego uczestnictwa w systemie większości obywateli. Mamy do czynienia z rozgrywką o władzę pomiędzy członkami elit oraz pomiędzy elitą a masami, gdzie jednak inicjatywa i możliwości spoczywają w rękach elit. Demokracja liberalna w nieuchronny sposób dąży więc do powstania pewnego rodzaju oligarchii, czyli rządów uprzywilejowanych, przy czym nie chodzi tylko o uprzywilejowanie materialne, lecz także symboliczne. Kiedy frustracja ludu wobec panującej niesprawiedliwości przekracza punkt krytyczny, system demokracji liberalnej oferuje wbudowany zawór bezpieczeństwa, dzięki któremu złość wynikająca z braku wpływu na sytuację w państwie znajduje ujście wybory. W efekcie legitymizacji nie traci cały system, ale jedynie ekipa rządząca. Plebiscyt wymiany polityków zapewnia ludowi na jakiś czas pewną satysfakcję. Teoretycznie doprowadzić to powinno do zmiany i praktycznej realizacji zasady reprezentacji. Wkrada się tutaj jednak element szczególnie dzisiaj w dobie internetu i mediów społecznościowych destrukcyjny, a mianowicie marketing polityczny. Polityka staje się procesem podobnym do tego, który zachodzi w utowarowionej gospodarce kapitalistycznej. Polityk jest towarem, który dana partia i stojące za nią grupy interesu próbują sprzedać za pośrednictwem medialnych sieci dystrybucji. W przypadku nieudanego zakupu, wyboru pozostaje proste rozwiązanie, które w istocie umacnia system ponowne zakupy lub ponowne wybory. Odpowiedzią na te wyzwania staje się szeroki ruch intelektualny, społeczny, polityczny, zwany populizmem. Populizm to wedle słownika języka polskiego popieranie lub lansowanie idei, zamierzeń, głównie politycznych i ekonomicznych, zgodnych z oczekiwaniami większości społeczeństwa, w celu uzyskania jego poparcia i zdobycia wpływów lub władzy. Jest to więc ruch dążący do ponownej demokratyzacji społeczeństwa poprzez zakwestionowanie liberalnych dogmatów. Dziś ochrona praw dobrze zorganizowanych mniejszości zbyt często działa jako narzędzie do defragmentaryzacji społeczeństwa i utrzymania go w stanie niebytu. Hegemonię w takiej sytuacji osiąga się przez łączenie wielu istniejących antagonizmów, często sztucznych, ideologicznie wykreowanych, zogniskowanych przede wszystkim na kwestiach kulturowych, feminizmie, mniejszościach seksualnych, wielokulturowości. Kolejne spory w łonie ludu odciągają jego uwagę od uprzywilejowanej pozycji elity, dlatego ta te spory kreuje, inicjuje i podsyca. W takiej sytuacji większość ludu zaczyna przyjmować świadomość fałszywą, za sprawą której poszczególne jednostki zaczynają utożsamiać się, z, w gruncie rzeczy z jej punktu widzenia abstrakcyjnymi tożsamościami. Jako przykład podajmy figurę starszej kobiety, która zamiast opieki nad wnukami, jej dzieci nie posiadają potomstwa lub mieszkają daleko. Lub włączenia się w społeczne czy polityczne aktywności na rzecz poprawy funkcjonowania służby zdrowia, to jest w jej żywotnym interesie, będzie na noże walczyć o dostępność aborcji lub związków partnerskich. Populizm jest przełamaniem tych sztucznych antagonizmów i przywróceniem najbardziej aktualnej linii podziału między ludem a oderwanymi od niego elitami. Ze swojej natury populizm nie jest ani prawicowy ani lewicowy. Jest demokratyczny i antyliberalny. Wyklucza z ludu osoby zaliczane do wyobcowanej elity, a także szeroko pojętych obcych, przez co zazwyczaj jest nastawiony nacjonalistycznie. Populizm przejawia się zarówno na płaszczyźnie społeczno-kulturowej, jak i ekonomicznej. Ta pierwsza dotyczy przede wszystkim kwestii rozrostu kompetencji instytucji międzynarodowych i imigracji, gdyż negatywne skutki napływu dużej liczby obcych przybyszów odczuwane są głównie przez zwykłych ludzi, a zyski z tego stanu rzeczy zgraniają głównie elity, pomnażając w ten sposób szeregi tanich pracowników. Płaszczyzna ekonomiczna dotyczy z kolei między innymi nierównomiernej dystrybucji dóbr, wygrani i przegrani globalizacji. Wśród autorów opisujących zjawisko populizmu przyjął się podział na wygranych i przegranych globalizacji, co jest bardzo sprytnym i nieuczciwym zabiegiem. Przegrani, gorzej wykształceni i zarabiający, mieszkający w biedniejszych regionach, mają być w tym przypadku jego siłą napędową, a więc nie jest to ruch, który mógłby zaoferować coś tym lepszym i wygranym, którzy na przegranych patrzeć mogą ze współczuciem, podobnie jak patrzy się na małpę zamkniętą w klatce ale na pewno nie będą traktować ich jako równorzędnych partnerów do rozmów. Wygrani siebie postawią jako wzór i powiedzą: Wy też tacy możecie być, wystarczy ciężko pracować, skończyć studia i znaleźć dobrą pracę w jakimś dużym mieście. Tyle, że jest to bzdura. W gruncie rzeczy niemożliwe jest, żeby na globalizacji wygrali wszyscy, więc naturalnie generuje ona konflikt, który wcale nie znaczy, że ktoś jest gorszy czy głupszy. Nie każdy może być przedsiębiorcą zarządzającym bogatą firmą. Kimś musi ona zarządzać, ktoś musi w niej sprzątać. Jeżeli nie będą to lokalsi, to zaistnieje potrzeba sprowadzania imigrantów obcych. Tenże przedsiębiorca, jeżeli jest typowym beneficjentem systemu kapitalistycznego, bez zmysłu narodowego i solidarystycznego, kierując się zasadą optymalizacji kosztów, wybierze imigranta, ale jednocześnie zabezpieczy się przed kosztami imigracji, np. poprzez mieszkanie na grodzonym, zabezpieczonym osiedlu. Osoba niższego szczebla pracująca w tej firmie nie tyle będzie przegrana, ile pokrzywdzona nieuczciwymi działaniami elity. Populizm w takiej sytuacji staje się odpowiedzią na pogłębiające się niesprawiedliwości systemu i pogarszającą się sytuację makroekonomiczną. Jest naturalnym dążeniem do ograniczenia dystrybucji zasobów w ramach swojej wspólnoty, zamiast dopuszczenia do nich obcych. Stanowi on także reakcję na nierówną dystrybucję zasobów w ramach swojej wspólnoty. Ogółem, co zostało potwierdzone licznymi badaniami, do najważniejszych czynników ekonomicznych wyjaśniających wzrost populizmu, a także utratę zaufania do instytucji politycznych demokracji liberalnej należą pogłębiająca się różnica w dochodach między ludźmi i regionami, narażenie na wstrząsy gospodarcze, duża niepewność gospodarcza i obawy o przyszłość. Niepewność potęgują kryzysy finansowe i gospodarcze, brak ochrony przed konkurencją na handlu światowym, zmiana struktury społecznej oraz imigracja. Obecnie na Zachodzie bogactwo coraz mocniej skupia się w rękach nielicznych. W latach 1980-2017 sam górny 1% najbogatszych przejął 17% ogólnoeuropejskiego wzrostu, w porównaniu z 15% w przypadku dolnych 50% najbiedniejszych. Powstały całe obszary pozostawione z tyłu, gdzie poziom życia w porównaniu z metropoliami jest znacznie niższy. Ale tu chodzi o coś więcej niż tylko ekonomię. Populizm jest w dużym stopniu wyrazem bezsilności zwykłych obywateli w obliczu ogromnych zmian zachodzących w świecie wokół nich. To także efekt bezsilności polityków, którzy tak naprawdę nie wydają się mieć odpowiedzi na wiele wyzwań stojących obecnie przed Zachodem. Są oni bezsilni wobec masowego napływu imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki, są bezsilni wobec terroryzmu, bezsilni wobec wielkich korporacji unikających opodatkowania, bezsilni wobec biedy i bezrobocia w większości Unii Europejskiej. Dezorientacja ludzi, ich zniecierpliwienie, rozczarowanie i ogólne poczucie braku sensu nie zawsze muszą być związane bezpośrednio ze złą sytuacją materialną, choć badania wykazały ogromną rolę czynników kontekstowych, takich jak wzrost cen mieszkań, brak usług publicznych i transportu oraz ogólną degradację społeczno-kulturową w geografii populizmu. Istotne jest także subiektywne poczucie dyskryminacji. W jednej z prac poświęconych tematyce populizmu przeczytać możemy: Kiedy ludzie z miejsc pozostawionych z tyłu głosują na populistyczną, radykalną prawicę, postrzegają ją jako potencjalne rozwiązanie swoich egzystencjalnych wyzwań. Zaufanie w establishment podkopały dwa przełomowe wydarzenia kryzys finansowy z 2008 roku oraz pandemia COVID-19, zapoczątkowana w 2020. Ukazały one brutalnie, jak bardzo elity oderwane są od życia zwykłych ludzi, którzy w wyniku wyżej wymienionych kryzysów cierpieli najbardziej. Istotne były też niepowodzenia w agresywnym szerzeniu liberalnej demokracji na świecie od Iraku po Libię. Zachodni przywódcy wykazali się wielokrotnie niekompetencją i brakiem strategicznego zmysłu, co doprowadziło między innymi do destabilizacji regionu Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej, powstania ISIS oraz uruchomienia fali imigracyjnej. Kolejną kością niezgody jest rosnący autorytet instytucji międzynarodowych i ponadnarodowych, przede wszystkim Unii Europejskiej. Z jednej strony jest to sprawa tożsamościowa: na ile mieszkańcy Europy czują się Polakami, Niemcami czy Francuzami, a na ile mieszkańcami świata czy Europejczykami. Z drugiej strony to także kwestia tego, gdzie mają być podejmowane decyzje o kształcie polityki publicznej: czy na poziomie państw narodowych, czy w Brukseli. Widzimy doskonale, że unijne elity mają wyraźną tendencję do wdrażania zideologizowanych rozwiązań, które po prostu będą prowadzić do pauperyzacji milionów najbiedniejszych mieszkańców Unii Europejskiej. Populistyczna rewolucja. W 2022 roku 95,3 miliona osób w Unii Europejskiej 22% populacji było zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym. Dane europejskiego Obserwatorium ubóstwa energetycznego wskazują także, że szacowana liczba obywateli dotkniętych ubóstwem energetycznym w Unii waha się od 50 do 125 milionów osób. Ubóstwo energetyczne jest szeroko rozumiane jako niemożność utrzymania przez gospodarstwo domowe odpowiedniego poziomu usług energetycznych po przystępnej cenie. Jednocześnie Unia Europejska zdecydowała się na gwałtowne wdrażanie tzw. Zielonego Ładu w ramach założeń pakietu Fit for 55 Unia Europejska ma osiągnąć neutralność klimatyczną już po 2050 roku. Służyć ma temu m.in. ograniczenie użycia gazu do czasu wysadzenia Nord Stream 2 przecież ekologicznego, zmniejszenie liczby aut spalinowych czy termomodernizacja budynków. Koszty będą ogromne. Według analiz banku PKO koszty tylko dla Polski wyniosły 527,5 miliarda euro. W sumie Unia Europejska ma według analityków Instytut Rousseau zainwestować 40 bilionów euro, co w przeliczeniu na jednego pracującego Europejczyka rocznie daje około 7,4 tysiąca euro. Coś tu ewidentnie się nie klei. Na przykład, we Francji koszt wymiany samochodu z silnikiem spalinowym i kotła gazowego na pojazd elektryczny i pompę ciepła wyniósłby w przybliżeniu dwuletni dochód 20% populacji, znajdującej się na samym dole drabiny dochodów. Przyjęta przez polski rząd strategia renowacji budynków mówiła o wydatkach inwestycyjnych do 2050 roku, wynoszących łącznie około 1,5 biliona złotych. Jednak te szacunki są już nieaktualne ze względu na decyzję Unii o przyspieszeniu procesu odchodzenia od ogrzewania domów gazem. Większość tych kosztów mają ponieść właściciele budynków. Sugeruje to też poważne niedoszacowanie powyżej podanych ogólnych kosztów transformacji energetycznej. W skrócie. W większości Europejczyków Zielony Ład na pewno nie przyniesie podniesienia ich poziomu życia, wręcz przeciwnie, będzie się on wiązał z wyższymi kosztami życia, żywność, energia itd. oraz zwiększonym bezrobociem ze względu na większą opłacalność produkcji, np. fabryki, będą raczej się otwierać w Indiach czy Chinach. Jednocześnie, w celu skutecznego wdrożenia tej polityki będzie postępowała centralizacja Unii Europejskiej, co de facto zaneguje suwerenność poszczególnych państw narodowych, którym narzucane będą, chociażby z wykorzystaniem mechanizmu tzw. kamieni milowych, kolejne szczegółowe rozwiązania. Szaleństwo tej polityki wobec braku globalnego jej skoordynowania jest aż nadto widoczne bez wątpienia europejskie elity uczyniły z niej narzędzie sprawowania władzy w myśl zasady dziel i rządź, której realizacji sprzyja na przykład wdrażanie multikulturalizmu i masowa imigracja. Rozniecanie kolejnych antagonizmów wśród zwykłych ludzi w celu sprawowania nad nimi kontroli jest praktyką starą jak świat. Odpowiedź na pytanie, czy elity robią to z cynizmu, czy ze szczerej wiary w przyjętą ideologię, jest w gruncie rzeczy bez znaczenia. Dla powyższych rozważań Ciekawym uzupełnieniem może być ankieta przeprowadzona w 2019 roku przez Europejską Radę Stosunków Zagranicznych SIFR i YouGov, w której wzięło udział ponad 60 tysięcy respondentów z 14 państw członkowskich Unii. Naukowcy odkryli, że w każdym państwie członkowskim, z wyjątkiem Hiszpanii, większość wyborców uważa, że Unia Europejska rozpadnie się w ciągu najbliższych 10-20 lat. Znaczna część ankietowanych stwierdziła również, że wojna między krajami Unii jest realistyczna w ciągu następnej dekady. Takie poglądy były szczególnie silne wśród młodych ludzi. Eurokraci zapewne doskonale zdają sobie sprawę, że ich władza może bardzo szybko upaść i dlatego tak panicznie boją się populizmu, który daje o sobie coraz wyraźniej znać. Ogromne protesty rolników, ruch żółtych kamizelek, rosnąca popularność partii populistycznych w całej Europie to tylko przedsmak tego, co zapewne czeka nas w najbliższych latach. Populistyczna rewolucja dopiero nadchodzi. Tekst czytał Adam Twaruk. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu, możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.